A jeśli chodzi o Okabe, to jest rekord sprzed 5 lat. Ale także nieimponujący. Choć temu maleńkiemu człowiekowi, no, o, teraz ustanowił rekord życiowy. Ustanowił rekord życiowy Takanobu Okabe. A jemu powinno być tu wyjątkowo dogodnie fruwać w powietrzu. 217,5 metra. Świetny skok, przypominam, Koch 222,5, Kranjec 218 i teraz Takanobu Okabe 217,5 metra. Z lądowaniem też miał trochę kłopotów, no ale 16 dał mu Norweg.
Patrick Meisen, han er fra Sveits, da.
Å ja.
Ok. Ja. Ammann inn på en 11. plass. Det betyr at han trenger 6 hoppere til bak seg for å gå til morgendagens renn. Det spørs det for Ammann, som tidligere har vært med i 61 renn av de 127 som har blitt arrangert. Idet vi har et langt og pent hopp her av Naoki Nakamura, som fullstendig gruser sin gamle bestenotering på 219 meter. For her blir det 236.
Ja, det er et nydelig skihopp. Nei, det er en morsom konkurranse så langt. Mange lange, flotte svev. Kommer litt overraskende på ofte òg. Det ser ikke ut som det er forhold til å hoppe ordentlig langt, men utøverne her, de er så gode. Klarer å fly på den lille lufta som er nedover. På en fantastisk måte allikevel.
Naoki Nakamura, han setter et djupt nedslag, han. På ny pers. 236 meter!
Piotr Jas też był rekordzistą świata w długości lotu bodajże.
Tak. 230 metrów musiałby skoczyć Noriaki, by pokonać Johanna Andre Forfanga. Ładnie leci Kasai, daleko i pięknie!
Tak, proszę.
Noriaki, szacunek, czapki z głów.
Jesteś wielki.
Jesteś wielki, jesteś wspaniały. 241,5 metra to skok reprezentanta Japonii. Co oznacza, że jest to jego nowy rekord życiowy.
I jeszcze próbował zrobić telemark.
No próbował zrobić telemark i dlatego też jest bardzo wysoko oceniony. Czterech sędziów oceniło ten skok na 19 punktów, jeden sędzia na 18,5. 16 punktów odjętych za wiatr. No to jest klasa wielkiego mistrza, to jest klasa wielkiego skoczka. Na pierwszym miejscu Noriaki Kasai.
To av dem som seire.
Ja, må ned på 242 meter da for å ta ledelsen. Det er fin oppdrift i bakken. Se på Sato.
Ja! Japanske Yukiya Sato, han utfordrer slovenerne og hjemmepublikummet.
Pass på så ikke krasjer med kula nå. Der, ja. <laughs> Det er vel hans første hopp over 240 meter.
<laughs> 242,5. Slår sin egen pers med 5 meter.
Se den posisjonen, den er offensiv. Rett ut over sida. Ligger som en reim helt fra start av.
Tomoharu Yokokawa confirms to Daiki Ito. Ito just a little bit of imbalance off the table, but now you can see that front wind extension, and Ito, what a flight, a personal best of 240. How close has he got to that? 243, new personal best for Daiki Ito, and he didn't bother with his trial jump. He saved his energy for this moment, but that's the good bit. Now, this is the bit where he loses out. No telemark landing, really on his toes, came in hard from a height, but second place and
Ryoyu Kobayashi i Markus Eisenbichler i Ryoyu 20 razy na podium w tym sezonie. 248 metrów z kwalifikacji to jego rekord życiowy, ależ wieje mocno pod narty. 80. Ryoyu Kobayashi, gdzie on wyląduje? Niewiarygodny skok Ryoyu Kobayashiego, ależ odpalił petardę Ryoyu Kobayashi. Jak daleko on wylądował, w którym miejscu? Będzie miał odjętych 11,8 punktów za wiatr, ale to jest nieważne, bo ważna jest odległość. 252 metry, nowy rekord skoczni o pół metra dalej niż Kamil Stoch w marcu 2017 roku. 1,5 metra bliżej od rekordu świata. Ryoyu Kobayashi w tym ostatnim dniu jak gdyby nie chciał zostawić wątpliwości, złudzeń co do tego, kto jest królem tego sezonu. On chce zgarnąć wszystkie lewe w tym sezonie. Wielkie, wielkie brawa. No to od sędziów to myślę o czym, owszem ważne, bo po 16,5, 16, 17 punktów nie mógł dostać większych. Lądowanie w głębokim przysiadzie, ale tutaj, Przemek, ja się zgodzę z twoją teorią. Jeżeli już osiąga zawodnik taką odległość, tak niebotyczną odległość, 252 metry. Tutaj te noty powinny być w jakiś sposób ustandaryzowane.